Witam. Ja już po załadunku. Jedną paletkę mamy, tysiąc trzydzieści kilo. Jeszcze mieli tylko małe wózki, nie mogli tego przesunąć za ośkę. Także mam jedną gigantyczną paletę na ośce tylnej. Ciężką. Prawdopodobnie jestem prze- <laughs> przeładowany, ale waga względem, waga ładowność względem dowodu się zgadza, bo w dowodzie jest tysiąc trzydzieści sześć kilogramów, a na papierach tysiąc trzydzieści. No ale wiadomo, jeszcze ja, moje toboły i tak dalej, i tak dalej. Ale na początku na wjeździe się ważyliśmy na wadze. Teraz yy, no mogę chyba tu w lewo skręcić, ale okej, tu też będzie chyba dobrze. Chyba tak, no. Na wadze ważyliśmy się na wjeździe i teraz na wyjeździe też musimy się zatrzymać na wadze, zanieść papiery na recepcję i no i wtedy dopiero wyjedziemy. Także zdecydowaliśmy, że lecę tą samą drogą, którą przyjechałem. Tylko że no właśnie, weekend sobie spędzę w Sirmione. Taki jest plan. Tylko muszę tam znaleźć miejsce odpowiednie, żeby zaparkować. Żebym miał blisko do jakiejś wody, do restauracji, żeby samochód był bezpieczny i towar. Także będziemy działać. A tymczasem patrzcie, jak ładnie widać góry. Sztosik, co? Nie ma lipy. Kochani, taki parking zaraz przy wodzie. Idziemy trochę pozwiedzać.
Jestem na spacerku właśnie. Coś pięknego. Piękne widoki. Super powietrze. Cisza. Szum wody. Piękne domy. Za parking zapłaciłem dwanaście euro. Mogę stać do jutra, czyli niedzieli, niedzieli rana. No dzisiaj jest trochę pochmurnie, trzynaście stopni tylko. Ale zamierzam zostać do, do jutra popołudnia. I ponieważ jutro ma być pełne słońce, szesnaście stopni, także myślę, że warto. Dopłacę trochę za parking i, i zostajemy, zostajemy. Chcę zobaczyć to wszystko tutaj w pełnym słońcu. Zobaczcie, relaksuję się na plaży, a tu koleżanki przypłynęły do mnie. Ogólnie nie wiem, czy wspominałem, ale jesteśmy w miejscowości Toscolano Maderno. To jest mapka tego miasteczka. My się znajdujemy o tutaj. I teraz tak. To miejsce jest objęte programem niebieskiej flagi. I już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Niebieska flaga jest y, dawana przez Fundację Środowiskowej Edukacji, nierządowej y, środowiskowej organizacji i jest reprezentowana przez narodowe organizacje w poszczególnych krajach. Kryteria, które obowiązują plażę tej niebieskiej flagi, to jakość wody, środowiskowa informacja i edukacja, środowiskowe zarządzanie, bezpieczeństwo, no i usługi. Ta organizacja F E E sprawdza te lokalizacje podczas sezonu.
I jest tutaj też napisane, jakie czynności możesz podjąć, żeby chronić środowisko. No wiadomo, używać koszy na śmieci, używać transportu publicznego, spacerku lub wypożyczyć rower, żeby dotrzeć do plaży. No, przestrzegać kodeksu plaży, podziwiać naturę i plażę i otoczenie i traktować je z szacunkiem. No i wybrać, yy, wybrać punkt yy, podróży, który troszczy się o środowisko, czyli Environment Friendly Hotel, czyli środ- przyjazny środowisku hotel. Także taka y, ciekawostka. Teraz jeszcze pokażę, jak wygląda ta plaża. To jest naprawdę piękna. Jest ona w połowie piaszczysta, w połowie kamienista. Natomiast myślę, że głównie chodzi tutaj o ten piaszczysty teren. No ale wiadomo, tak przy brzegu są kamyczki. Tam mamy port, z którego odpływają promy. I tak to wygląda. Tutaj jest piękna promenada, którą szedłem. No, myślę, że zgodzicie się ze, się ze mną, że jest naprawdę pięknie. Mimo że jest pochmurnie. Jutro zobaczymy tutaj podczas słońca, jak to wszystko wygląda. Porto de Moderno. Tam odpływa prom co jakiś czas. Tam dalej zaraz pójdziemy. A tam elegancko widać, jak te samochody jeżdżą. To jest właśnie ta droga prowadząca wzdłuż całego wybrzeża, którą jechałem, bo ja przyjechałem od tamtej strony.
Przysiadłem sobie na mureczku. Byłem po loda. cztery pięćdziesiąt euro. Jest przepyszny. Byłem również po magnesik i prezencik dla mojej lubej. Także tak się spędza czas podczas trasy. Mamy niedzielę. Słoneczko. Coś niesamowitego. No wygląda to dwa razy lepiej niż wczoraj. Nie wiem, czy wczoraj nagrałem tą promenadkę, ale zobaczcie. Ale coś tam nagrywałem chyba. Pięknie. Relaks. Słuchajcie, wypoczynek się skończył, niestety. Mamy siedemnastą godzinę, siedemnastą trzydzieści w niedzielę. No i co? I trzeba jechać. osiemset trzydzieści kilometrów do celu. Także jest co robić. Jedziemy. Tutaj korek widzę <laughs> od drugiej strony niesamowity. Ale śmigamy. Widoczki, petarda. <laughs> Ale ten korek to niekończący się. Patrzcie to. Coś niesamowitego.
Kurczę, <laughs> człowiek chce ponagrywać, ale no niebezpiecznie trochę z tej ręki. Jest duży ruch strasznie, dużo motocyklistów, ścinają zakręty jak potłuczeni. Trzeba naprawdę uważać, dlatego jadę powolutku, pięćdziesiątką sobie tutaj śmigam, nawet nie. No bo trzeba uważać też na innych, prawda? Co innego jak się w nocy jechało i się jechało samemu praktycznie na tej drodze, a co innego jak naprawdę jest duży ruch. Mijałem policję. Myślę, że na, na nagraniu tam będzie widać, ale na szczęście patrzyli w drugą stronę, bo jechałem sobie z telefonem w ręku. No muszę zainwestować w statywy. I, i na, i na szybę, i taki do trzymania w ręce, żebym mógł obracać z łatwością telefon na siebie również. Zobaczcie to. Zobaczcie to. Zobaczcie to. <laughs> Coś niesamowitego. Zobaczycie, jakimi będziemy teraz tutaj jechali tu na... Łopa, motory. Ślicznie jest. No trzeba uważać, prawda? Słuchajcie, minąć się tutaj. Masakra. Jest bardzo ciasno. Zwłaszcza jak jadą dwa busy obok siebie. Jesteśmy już trochę niżej. Jest naprawdę ciasno, trzeba uważać. Ja pierdolę, co za pojeby tu jeżdżą. <laughs> Kurwa. <laughs> No świry, świry.
Moi drodzy, i tym oto akcentem będę zakończał ten odcinek. Dziękuję za wspólną podróż i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdro!